What?
Must be removed in order to avoid destruction.
Czekaj, zrobiłbym głos jak tego. Kojarzysz Animal Crossing?
Nie. Znaczy znam grę, ale nie kojarzę postaci.
Co tam postacie gadają, że...
<laughs> What the fuck? Co?
Nie potrafisz tak?
Nie wiem, chyba nie. Otwieram ci.
No trudno.
Ej, no.
Ej, ale spokojnie, spokojnie, dogadamy się.
It's me. Zamykacie? O, nieważne.
O, nieważne.
Drugi tier. O, może ci otworzyć.
Otwórz, otwórz.
Ja nie mam energii chwilowo jeszcze.
Pistolet.
O! Nice.
Ej, chłopaki, zaproście mnie też do zabawy.
Oj, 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 no i fajnie, no. No dzięki, Badmiś. Dzięki, wiesz.
Ja też dziękuję.
Zabijaj. Nie, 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 nie.
Proszę nie bij, nie.
Gonię jakiegoś ochroniarza.
Tu mam limit zgaszonych świateł, pomimo że nie mam żadnych zgaszonych świateł.
Bog.
Bo gra działa i to w sumie jest błąd od bety Mimicry'a, no ale...
Nie wiem, ja raz miałem na przykład...
A nie wiem gdzie jest.
Wiesz, ile raz miałem czas do cooldownu na zgaszenie świateł? Miałem jakieś chyba 900 sekund.
Pewnie. No to, a czaisz, że Hubert mówi, że są błędy, których zdaje sobie sprawę, że istnieją, ale mówi, że nie są priorytetami do naprawienia.
Ogólnie jednak CDW lepszarce byłem.
Wow, tymczasem coś to uniemożliwia komputerkowi używanie umiejętności.
Jakby Hubert powiedział dosłownie, że FRMG0 jest rzeczą, która nie przeszkadza aż tak, że jest odłożona na potem.
Tymczasem ja raz jak cię zabiłem na początku, jak ta broń została dodana chyba w sekundę dosłownie, po prostu ci wleciałem i ty nie miałeś czasu w ogóle zareagować.
To jest zjebane, nie wiem.
Kamerę?
O, to ja wiem gdzie to jest.
Zabiłem na Tesli.
Dawaj, zesrałeś się.
To Ilia jest. Bierz ją.
Dawaj, no zgaszone światło jest.
Mnie się boi ciemności, dawaj ją.
Dobra, git. Hello.
Witam.
Badnicaro i Barto na SCP-kach to jest takie broken.
Nie no, ziomuś, ten dogo jest niegrywalny dla mnie.
No, to jest bardzo
Nie no, przecież a ty nie jesteś fanie, nie jesteś
dzięki,
A, nie mogę już wyleczyć go.
No i się poddał. Ej, w ogóle jest.
O, pierdziele, kolejny badnicaro.
Ja nie znam.
Mapa jest randomowa praktycznie, to więc większość osób się nie zna.
Ale żeś tam zrobił war w windzie.
Ten ucieka prawym checkpointem od strony heavy.
Nie wiem, gdzie jest prawy checkpoint.
Ale w entrance czy w heavy jest?
Gejcie, no do gate'a B już poszedł i ucieka.
Badnik, cofnij się może do gate'a B, może zdążysz.
A zblokujesz go? Raczej nie zdążysz.
No, postaram się.
Nie zdążę, no za mało staminy.
Ja weź mnie ktoś na co?
Ja go mogę zblokować.
Ale jak on ucieknie, tak się nie będzie nic złego dla nas jako frakcji.
On nie ucieka, on nie ucieka, chodź, on nie ucieka, on się gdzieś zgubił.
Możemy po prostu się
Spoko, spoko. To zamknij tego.
Ja też się zgubiłem.
On jest pod gate'em A.
No to czekaj.
To on na coli biegnie. I ma wazon.
Prawda.
No, to chyba nie wróci, nie?
Widzę go.
Ma hida.
Kółka. Właśnie widzę, dobra.
Zgasiłem mu światło.
Nie wiem.
O,
Tu się coś stanęło.
Co on robi? Na ślepo.
Dobra. Ale staminy nie mam, nie zdążę.
Jeszcze zombiak tutaj chodź.
Wydaje mi się, że powinniśmy zjechać na dół.
No ja wjechałem, ale...
Ale zblokujesz go?
On jest za szybki.
Ja.
Nie, tutaj, tam nic nie ma, tam nic nie ma, tam nic nie ma. Chodź, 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 chodź. I to jest jedyna rzecz, którą wiem o tej placówce. Teraz ty prowadzisz.
Ej, tam są, tam są, tam są.
O, dobra, dobra, dobra.
Dobra, i git. I czwarty tier.
To był GBN.
No to co, skanujemy.
Skanujemy? Tak, skrzynki z CS jak w Francji.
Yo, let's go. To... A! Z żarówką mnie walnęli.
Ty, ale oni uciekają.
O, sorry, zły głos.
O, strzelec rebelii, strefa niższego nadzoru. Co on w light robi? O, Plaga, ty jesteś tutaj.
Wziąłem windę w gate'cie,
Plaga, to czekaj, a 50 sekund.
Ja tutaj, tutaj, tutaj.
O, to te poczekasz, to te poczekasz ogólnie, 50 sekund, nie?
To Barto, powiedz nam, gdzie jest piesek, bo chcę go znaleźć. No, o, chyba słuchaj strzałem.
Okej. Idę znaleźć Mikulia.
Pozdrawiam.
No Nie chcę jednak, nie chcę pieska, Jednak cofam pieska, <laughs> jednak cofam pieska, jednak nie chcę, Barto jednak
Nic ci nie powiem. Nic ci nie powiem.
Nie, już nie wycofa.
nie
Jak to nie chcesz? Myślę, że chcesz. Ja myślę, że chcesz.
Czy on spadł?
Nie chcę się dowiedzieć jednak, gdzie jest piesek. Jednak mnie to nie interesuje.
To już tutaj jest, więc się baw.
<laughs> Zostaw mnie.
Ajajaj.
Ej, no czemu mnie zabijesz? Już wygrałeś! Uspokój się, już wygrałeś.
Wygrałeś w grę już wygrałeś.
Już, spokojnie.
Wygrałeś, już się uspokój, zostaw mnie.
Kogo ja tam goniłem? Czy...
Game working, mówisz?
Yeah, in it.
Mam dość. Co robisz? Też tak myślę. Ej, bo uważaj, bo szkielet ci na głowę zaraz zeskoczy.
Nawet mi o tym nie gadaj.
<laughs> Będzie przebrany tajemniczy typiarz za naukowca. Widzisz te kości tutaj?
What the mouse? Nie no, nie no, nie no.
Chodź do ulepszarki.
What the mouse? Czekaj. Nie no, nie no, nie no.
Chyba tabletek zapomniałeś.
Czekaj, próbuję zwalnąć jakiś dźwięk elektryczny, ale...
<laughs>
The light containment zone
Teraz za bardzo miażdżę.
Poczekaj, nie klikaj jeszcze.
O, sorry.
A, nie udało się wrócić.
Gdybym był niemiły, to bym powiedział, że was strzela, to wiadomo kim, ale...
Aha.
Ale nie jestem niemiły, więc tego nie powiem. A cześć, w sumie to powiedziałem.
No właśnie. Chyba ktoś jest pod drzwiami. Otworzymy mu.
No, bez kitu. Nie, czekaj, sorry, bo już totalnie co
Kiedy ten film, o którym mówiłeś, że będziesz udawać dziewczynę w SCP SL?
Ale człowieku, ja mogę bez problemu.
No nie no! Otworzyłeś bez uprzedzenia i teraz się spojrzałem na niego.
Serio?
No!
Nie, no serio.
Bo nie powiedziałeś, że otwierasz.
Myślałem, że... Sorry bardzo, nie chciałem, by to się skończyło i w ogóle. Przepraszam.
A co powiedziałeś Gibonowi?
Że Gibonowi, że rozjebie ochroniarza na spokojnie, ale nie wiedziałem, że mieli mikrohidę. Fajna zabawa.
Badnicaro już się chyba udziela granie wesela przez więcej niż 2000 godzin, bo zaczyna pierdolić jakieś głupoty na czacie.
Co on gada?
Witer się...
No to już...
Was odkleja? Ja nie mogę.
To jest po prostu już rozpad mózgu.
O kurde, no, a nie będę...
Brain damage.
Możemy pogadać przez te drzwi.
Możemy?
Tak.
Dobra, jest nas więcej od was, poddajcie się.
Ja...
Wychodzi negocjator, Badnicaro wychodzi. Nie strzelajcie, jak strzelacie. Negocjator.
Dobra.
Chowajcie.
Negocjator jest u nas.
Dobra, dobra, nie strzelajcie. No, nie strzelajcie. Nie strzelamy.
To tak, nas jest dwóch.
A nas jest trzech.
Gadasz, jest nas 80, 80.
According do mojej matematyki, to jest więcej niż 3, więc musi się poddać.
Kurde. W matematykę byłem trochę lepszy niestety.
Popatrz na to.
Jest nas 80, Badnicaro.
Osobów niż wy wszyscy razem, więc nas jest więcej. Więc nie macie szans ogółem.
Musisz lepiej negocjować, Wicher, proszę.
Ale jak mogę negocjować? Damy wam mikulię.
Falloucie.
O, dobra. A kto? Kruszym, tam słyszałem kruszym. Nie!
A my damy wam mikulię w zamian i co teraz?
O!
Co?
Chyba Friendly Fire leci teraz.
Zmieniamy teamy? Dobra, to kto za kogo? No?
Papier, tak.
Tak, papier, karton,
Karton, coś tam mleka.
Tak. Na 3, 4.
Zróbmy tak. Apteczka to jest kamień.
Ja mam apteczki Problem. Wait.
To trzymaj moją, trzymaj moją, trzymaj moją.
O, łatwo.
Papier to jest karta, a broń to są nożyce.
Dobra.
Jak strzelę, to wybieracie. Co wy na to? 3 strzały.
Okej.
Ale strzel Wicherowi w głowę.
Dobra.
Co? Na co?
Dobra, strzelam. Na trzeci strzał macie wyciągać.
Okej.
Deją.
Co jest? To nie ja.
Brat się obudził i wybrał przemoc.
Zabawę. Moja broń poleciała, kto wygrał?
Nie wiem.
Tak samo uciągnąłem broń.
Nie wiem, ja żyję.
Ja wyciągałem do dłoni.
A.
Okej, JB.
Dobra, mam zakładnika, nie
No nie, no nie, źle.
Dobra, Zakładnika, nie ruszać się! Zakładnika mamy! Zakładnika!
Nie żyję.
O, wyrzućcie broń! Broń wyrzućcie!
Jak mnie zestrzelisz?
Wyrzućcie!
Gówno, nic nie zrobiłem.
Zabrałeś mi kole.
Boże święty, boli mnie, krwawie!
Ja sam
Ja też, szybko, leczcie! Leczcie! Szybko!
Chciałem zrobić.
Ojeju.
Szybko! Mikolia, szybko! Poddaj się! Poddaj się!
Już wyrzuciłam, jeszcze
Plecami do plecami do
A, dobra.
Co się tam dzieje?
Ale nie poszanowa...
No to dobrze.
Ale to nieposzanowywanie życia jest.
No nie wiem, czy chcę skończyć.
Było szanowane.
Nie szanowali życia, no.
Ej, szkoda, że ja się nie poddałem, Badnik, jak ty do mnie strzelałeś, bo byś zakładnika miał na sam początek negocjacji.
No, siema. Damn.
Poddaj się, poddaj się, poddaj się, poddaj się, poddaj się, poddaj się. No, aha!
Za późno.
To nie ja, to nie ja.
No to nieźle, backshot, kto miał?
No.
AB, czy nie, to nie AB.
To nie ja.
Kto go zabił?
Ja tu jestem.
Nie, ja broni nie trzymałem.
Nagle tutaj
O, to
To nie moja broń.
Strzału nie
trzeba Jaku zabić teraz.
Co ty
Co tu się stało? Czemu to wszyscy nie żyją?
Strzelać!
Tam jest Jakubauke z FRMG0.
Wszystkiego.
Daj
Gdzie on jest, gdzie on jest?
Daleko jest.
Kurde, daleko?
Tam jest za ścianą.
Nie wiem, ale to było tak nie fair.
O, drugi ochroniarz.
Kurwa!
O, o.
O kurde.
Jest. Czy to jest
Ej, tego, zaatakowałeś mnie bez interakcji, bez interakcji, fail RP, fail RP, bez interakcji mnie zaatakowałeś. Barto jest do bana, tego atakuje bez interakcji.
Jak mam atakować z interakcji, jak jestem 106, która nie umie gadać?
Ej, bo ja myślałam, że bo ja nie wiedziałam, że jest roleplay.
To nie jest roleplayowe, Barto. To jest fail RP.
Dobra,
No to jest fail RP.
A. Dobra, ja wskrzeszam, ja wskrzeszam.
Nie, czemu mnie potwór jakiś goni?
No ale wskrzeszę!
O ja nie mogę, jeszcze lepiej.
Pomocy, spierdalaj!
A, hej, ja chodź do mnie, chodź.
Teraz przynajmniej nie wyglądam tak samo jak pięć innych osób.
No poddaj się!
Poddaj się, ty się poddaj!
Poddaj się!
Ej, co strzelasz? O kur...
O, Widziałem się cię!
Dobrze, byłem. Tak, policja!
O!
Mrugacz jest. Tam mrugacz jest Rufik.
Pomocy.
Ej, what the fuck?
Co się stało z ciałem? Halo?
Przyciski klikać.
Trollowałem go. No nie tak miało być. Słuchaj, dogadamy się. Nie dogadamy się.
Cić.
Ta, słychać go, o kurwa, tam jest w ogóle dużo chaosów.
Oho, Dobra, wyjaśnimy ich.
Dojazd, dojazd, dojazd,
Są jeszcze.
Od tyłu ich jedziemy.
Bo zamknę tu gate'a.
Ej,
No.
Again.
I robimy dojazd, szybko. O, Gibbon jest.
Nie, no Badnika o.
Oj, koniec.
Dobra, jest badnicaro zabity.
GG.
O, wygraliśmy!
GG.
O, nieźle.
S-Gaming, S-Gaming.
Dobra, zostało S, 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 S.
No i po gierce, dziękuję.
Nie, no kończymy.
No, kończymy.
Ostatnia runda to była.
Nie wiem, unlucky, rzuciłem pod tę żarówką się nie rozbiła, co nie?
No, nieźle.